Jeśli chcesz nadać uprawnienie do przeglądania faktur ustrukturyzowanych swoim pracownikom lub do biura rachunkowego, przechodzimy do uprawnień, wybieramy Nadaj uprawnienia. W przypadku uprawnień nadawanych osobie fizycznej wygląda to w ten sam sposób jak przy nadawaniu uprawnień dla wystawiania faktur, a więc wybieramy numer PESEL, wpisujemy imię oraz nazwisko pracownika i wybieramy opcję przeglądania faktur. Jeśli chcesz nadać uprawnienia do przeglądania faktur dla Twojego biura rachunkowego, przechodzimy do uprawnień, nadaj uprawnienie, wybieramy opcję podmiotowi do wystawiania i przeglądania faktur, wpisujemy numer NIP podmiotu uprawnionego, pełną nazwę biura rachunkowego oraz konkretne uprawnienia. W tym przypadku będą to uprawnienia do przeglądania faktur. Cały etap kończymy przyciśnięciem przycisku Nadaj uprawnienia. Jeśli chcesz nadać uprawnienia kolejnemu użytkownikowi, aby mógł zarządzać uprawnieniami w kontekście firmy, przechodzimy do uprawnień, wybieramy opcję Dodaj administratora, a następnie zaznaczamy podmiot kontekstu bieżącego, wskazujemy osobę fizyczną posługującą się profilem zaufanym lub certyfikatem zawierającym identyfikator NIP lub PESEL. Wpisujemy numer PESEL, imię oraz nazwisko uprawnionego. Klikamy przycisk Nadaj uprawnienia. Gotowy. Właśnie dodałeś kolejnego administratora w systemie KSeF.